Uciekać. Nie mogę uciekać. Dlaczego? O, mamo! Boli! Tak bardzo boli. Boli, boli. Proszę. Proszę nie. Działaj. Podpisz petycję. Koniec z ubojem rytualnym.
Witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam do obejrzenia trzeciej części naszej rozmowy z Karoliną The Weganką. Wszystkie części rozmowy zostaną połączone wspólną playlistą, aby nie trzeba było ich szukać na kanale. Ale na wstępie chciałam z serca podziękować Karolinie za włączenie się do kampanii przeciwko ubojowi rytualnemu od razu w pierwszym jej dniu. Przed chwilą obejrzeliśmy fragment jej filmiku przycięty do poziomego formatu, a cały możecie obejrzeć na jej kanale YouTube oraz na TikToku. Myślę, że chyba też mogę już zapowiedzieć, że prawdopodobnie będzie miała miejsce kolejna nasza rozmowa, gdyż Karolina wyraziła zainteresowanie wpływem religii na los zwierząt. Jest wyraźnie wstrząśnięta filmem Christpiracy, a i dla mnie jest to wyjątkowo istotna tematyka, jak zresztą wiecie. Więc być może wkrótce spotkamy się jeszcze raz i porozmawiamy o tym filmie i o religiach. A zanim to, to jeszcze poza dzisiejszym odcinkiem ukażą się dwie krótkie części tej rozmowy. Myślę, że okres okołoświąteczny, mam na myśli Święta Bożego Narodzenia, może być doskonałą okazją na rozmowy o religii, w kontekście praw zwierząt oczywiście. A teraz wracamy do naszej tej wcześniejszej rozmowy.
Wszystko, dobór stroju.
Ciucholand. Ja, ja chodzę po ciucholandach, wiesz, bardzo dużo.
I szukasz sobie, bo ty już masz mniej więcej wizję, jak to wygląda, czy szukasz i przypadkowo coś cię zainspiruje, tak?
Nie, <laughs> nie. No wiesz co, bardzo różnie. Ja sobie, ja, ja, ja w ogóle nie myślę nad pomysłami, znowu mi buja. Ja mam, mój mózg działa tak, że ja nie mogę myśleć, bo jak ja bym chciała coś wymyślić, to nie wymyślę.
Aha.
Ja po prostu mi nagle coś przychodzi, nie?
Mhm.
Albo jestem gdzieś w second handzie i a, okej, deplanktanka.
I tak, tak, tak.
A, a na przykład właśnie z, de, z deplanktanką to w ogóle było tak, że kurczę, ja nie, nie mam co zrobić, dobra, pomyślę co tamtego. I nagle naucz się i nie krzywdź z deplanktanką. No i wymyśliłam, że tak powiem, wyszło i, i, i akurat A, akurat y, opaska gdzieś przypadkowo była, bo dostałam jakiś taki zestaw od kogoś jakichś różnych opasek i tak patrzę, o, dobra, to to działa.
Mhm. Mhm, mhm. I, mhm. To to jest niesamowite, czyli sama robisz charakteryzację, strój, makijaż, tak?
Tak, tak, tak.
Fryzurkę sama też sobie robisz, czy...
Tak, tak, wszystko sama.
Wow, no to, to ty jesteś taka bardzo wielofunkcyjna.
Bardzo wielofunkcyjna.
No, tak.
Y, czyli co, masz problem co z, z kamerą, czy, bo, czy po prostu ten sprzęt, którym sama dysponujesz, uważasz, że jest zbyt kiepski? Bo, bo coś narzekałaś ostatnio na sprzęt, że wcześniej miałaś y, profesjonalną jakąś, tak, operatorkę.
No. W sensie nie mam złej kamery, ale no tak, jak jeszcze...
Ale poczekaj, bo, bo była sytuacja, że wcześniej z kimś pracowałaś, tak? Mówiłaś,
Tak, mieszkałam u Eleny i korzystałam z jej kamery, to znaczy yy, ona,
ale to ona wtedy filmowała, tak? Bo wtedy powstały teledyski.
ona filmowała, tak, ona stawiała po prostu kamerę, pomagała mi ze światłami yy, i, i, i ona kamerowała, ale jakby edycję i wszystko robiłam sama. Ona...
Naprawdę? Czyli teledysków też to ty robisz edycję?
Yy, nie, nie, właśnie chciałam powiedzieć, że teledyski robiła Elena, te takie dłuższe teledyski to robiła Elena, tak, i tutaj też nam pomogła, przy Credo, to mówię tutaj od razu, że przy Credo nam pomogła Rafaella finansowo, wynająć wtedy, bo myśmy tam wynajęli escape room, żeby to jakoś wyglądało, więc to było w escape, tak, mieliśmy taki pomysł, no, żeby w escape roomie, więc, bo było bardzo tanio.
Hmm? A?
Normalnie jakby się chciała studio wynająć, to są straszne pieniądze, a escape room sto dwadzieścia chyba euro za dwie godziny nas to kosztowało, więc to takie ceny naprawdę, naprawdę w porządku, tak, jak się coś chce zrobić, no.
No, no. Aha. Aha. Aha.
Więc tutaj nam Rafaela pomogła przy teledysku. Te większe teledyski to robiła, to robiła Elena, tak, ale teraz już nie współpracujemy razem, bo się tam troszkę drogi rozeszły. No.
Aha, aha, i teraz, teraz sama. No ale rozumiem, że no, sama zadeklarowałaś, że powiedzmy filmiki typu plantanka i alganka to potrafisz sama robić, nie potrzebujesz.
Nie, to wszystko sama robię, nie, wszyscy, cała reszta to jest moja edycja, wszystko reszta to jest moja edycja, tak, outreache.
Same. Aha. Nie, nie, ja bardzo popieram takie kreatywne, gdzie jest i pomysł, i treść, i, i jest przekaz.
Mhm.
No to nie jest puste, tam jest przekaz, tak, w ogóle pisanki, bardzo mi się to podobało. Ja ci powiem, że wiesz co, ja nienawidziłam zresztą do tej pory, czuję niechęć do TikToka, nie lubię TikToka i nie byłam TikTokerką.
Okej, okej. Nie dziwię się, nie dziwię się.
Yy, nie, słuchaj, no bo tak, jeżeli ja nie jestem TikTokerką, tam ja nie działam, włączam TikToka i co mi TikTok od razu, nawet ja nie będę, nawet nie będę przytaczać, co mi TikTok proponuje, bo to są od razu jakieś bluzgi, wyzwiska. TikTok mi proponuje, że ludzie na siebie bluzgają, a co mnie to obchodzi, a co to wnosi?
Tak.
To jest ta wartościowa treść, więc ja nie lubię.
Tak.
I, i dopiero jak, ym, także ty mi byłaś tam polecała, o musisz poznać, musisz poznać, musisz zobaczyć, tak?
Aha.
I dopiero jak zobaczyłam właśnie pisanki, to stwierdziłam, o kurczę, dobra, to ja zakładam TikToka. <laughs> Także pisanki, tak, bo to, to był taki mocny tekst, yy, świetne to było.
Dziękuję.
Yy, yy, Okej.
To też powstało z potrzeby Wielkanocy, też bardzo, bardzo szybciutko.
Okay. Tak, na czasie, jak najbardziej, jak najbardziej, tak, tak, tak.
No. Tak, tak, także także.
Tak, ja też zawsze okazjonalnie wrzucam jakieś takie filmiki, też staram się, że to było mocne, ale u ciebie to było takie skondensowane, że to było mocne i, i takie skondensowane do kilku sekund, więc wow, stwierdziłam, że wow, że ktoś tak potrafi tak krótko, tak szybko oddać sens w ogóle.
Mhm. Mhm. Dziękuję.
Super. Mówiłam Ci właśnie o tym, że ja się teraz bardzo inspiruję, nie, inspiruję to złe słowo, fascynują mnie te możliwości, które odkrywam sztucznej inteligencji, ponieważ chcę zacząć działać międzynarodowo, zdecydowanie bardziej, na większą skalę, zwłaszcza że no jest mi to już troszeczkę znane, bo niegdyś muzykę promowałam w, nie, w niemal wszystkich językach świata.
Mhm. Super.
Rozmawialiśmy troszeczkę, ty mówiłaś, że ty z kolei planujesz ekspansję na te rosyjskojęzyczne ludy.
<laughs>
Tak?
Tak, tak, zaczęłam naukę.
Bo uczysz się rosyjskiego.
Zaczęłam się uczyć rosyjskiego, jeszcze nie jestem świetna, ale już w sensie akcent łapię, czytanie już czytam sobie, ćwiczę sobie, mam nauczycielkę taką online, znalazłam też bardzo tanią, bo pani z Ukrainy, także, także no taką mamy sytuację.
Aha. A nie, nie, czy to nie będzie z automatu jakaś ukraińska wersja, właściwie ukraińska?
Nie, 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 nie. Jej językiem ojczystym jest, jest rosyjski, tak, bo mieszkała, mieszkała na terenach tam, gdzie tylko się po rosyjsku mówiło, tak, teraz już nie, no bo wiadomo, ze względu na wojnę, ale nie, nie, rosyjski, rosyjski, ja zaczęłam dlatego te piosenki po rosyjsku, ale chciałabym content, wiesz, bo, bo tak mi się wydaje, że brakuje i w Polsce teraz też jest dużo, prawda, tych osób i kurczę.
Aha. A ona jest po rosyjsku, więc... A, aha, aha, po rosyjsku. Hmm. Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Ja cię popieram i będę zawsze tutaj nawet, nawet będę ci pokazywała, jak my to robimy, żebyś też mogła się w jakiś sposób y, cokolwiek, jakiekolwiek rady, bo ja już działałam w wielu językach i tak, to ma sens.
Dziękuję. Aha. Aha.
Powiem ci tak, ja sama stwierdziłam, że po tylu latach tutaj no, próby robienia czegoś po polsku z małym skutkiem, y, ja sobie wspomniałam dawne czasy, kiedy ja najpierw próbowałam promować muzykę w Polsce, też ze słabym skutkiem. Jak zaczęłam nagle promować w Japonii ten, to nagle się okazuje, że ja na te same filmiki to mam na przykład, ja mam miliony wejść, miałam na filmiki po japońsku z japońskim opisem, podczas gdy po polsku na przykład na to samo mogła mieć setki, więc wątpię, żeby z, z weganizmem było podobnie, bo to jest weganizm ciężko, ale stwierdziłam, że wiesz co, my musimy szukać, gdzie też chcą nas słuchać, bo to jest, to jest coś, co mnie też boli, że każdy jest tak jakby w tym swoim światku, generalnie przekaz wegański dzieje się głównie po angielsku, oni się też słabo interesują tym, co się dzieje na świecie, prawda?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm, mhm.
Istnieje coś takiego jak takie troszeczkę towarzystwo wzajemnej adoracji wśród tych wegańskich różnych aktywistów, oni nie są za bardzo otwarci i zainteresowani. I to jest ogromny błąd, bo przecież co z tego, że na zachodzie spada konsumpcja mięsa, podczas gdy w Chinach radykalnie rośnie, w Afryce dopiero odkrywają mięso i teraz jest, mięso jest symbolem statusu i weganizm kojarzy im się z powrotem do biedy.
Dokładnie.
Przecież my powinniśmy myśleć o, o całym świecie.
Tak, tak.
Nie możemy kochać tylko, nie wiem, polskich świń, my, tylko patrioci polskich świń, yy, anglojęzyczni, oni zupełnie są zamknięci w swoim światku, prawda?
Tak. Mhm, mhm.
I w ogóle mało co obchodzi, co się dzieje. No podczas gdy to tam, tam rośnie Tam rośnie i to gwałtownie rośnie. Indie, Chiny, yy, przecież Afryka, prawda?
Tak.
No w Rosji też przecież aktywizmu yy, nie ma, podobno nawet jest wręcz zakazany. Tam podobno są jakieś poważne restrykcje.
Wiem, dlatego uznałam, że jak jestem tu, teraz w Niemczech, co mi tam?
Tak, tak, dlatego bardzo mi się podoba to w ogóle taka troska, że w ogóle myślisz o tym.
<laughs>
Yy, Tylko i teraz pytanie jak? Czy ty to planujesz na TikToku, czy to będzie podobna forma jak, yy, jak te twoje produkcje po polsku, czyli to będzie coś podobnego tylko po rosyjsku, czy to będzie coś zupełnie innego, czy to będą odrębne konta? I właśnie, czy to nie jest tak, że TikTok jednak jest na przykład lokalny?
Y, y, tak, ale możesz V P N używać. Także ja będę na telefonie kolejnym V P N i wtedy V P N na...
Aha, aha.
No zobaczymy, tak?
Sobie skierujesz na Rosję, ale to będzie odrębne konto chyba, tak?
Tak. Osobne, tak, no musi być osobne.
Osobne, to nie będziesz mieszać, tak?
Nie, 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 to tutaj musi być osobno. Jeszcze z angielskim to jeszcze jakoś tam, chociaż, chociaż teraz chcę znowu wrócić do angielskiego, bo mówię, jeśli tylko mi się uda.
Tak, tak, bo mieszanie się Nie, wiesz co, angielskie to jest, wiesz co, najostatniejsza rzecz, która ma sens.
No. To, to też prawda, dlatego przestałam na razie, no, <laughs> dlatego przestałam.
Tak, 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 tak.
Tego jest dużo po prostu, więc jakby no.
Znaczy, nie, no tak, znaczy nie tylko, że jest dużo, ale najtrudniej. Znaczy ja ci powiem, powiem ci, to może zaskoczy ciebie i nawet widzów także. Powiem ci na przykładzie właśnie tych moich y, doświadczeń z promocją muzyki. Wiesz, gdzie najłatwiej jest zdobyć wielki jakiś taki odzew i w językach niszowych. Czyli jak ja na przykład robiłam dokładnie to samo, wrzucam na przykład jakąś piosenkę, teledysk i na różnych kanałach i opis robiłam raz na przykład po, po włosku, raz po tam hiszpańsku, po, nawet po hebrajsku, po arabsku, po każdemu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Słuchaj, największy odzew zawsze jest w tych językach niszowych, czyli wyobraź sobie z języków y, europejskich największy boom to był dla mnie język fiński, wyobraź sobie fiński, nawet norweski, gdzie jest tylko cztery miliony ludzi, to tam miałam więcej wejść z Norwegii niż z Polski, prawda? Węgierski, czyli języki niszowe, a angielski to daj spokój, to będzie, będą trzy wejścia na coś, co da, po fińsku będzie tysiąc wejść, a po chińsku czy tam po koreańsku będzie milion wejść.
Okej. Mm. Właśnie, właśnie.
Także, także, no, no. Także angielski to, wiesz, ja, ja tam robię po angielsku, dlatego że no tak jakby no chcę gdzieś tam, żeby, ale to ja wiem, że to, to nie ma szans, nie ma wielkich perspektyw, jeżeli chodzi o angielski. Także rosyjski, rosyjski absolutnie tam, no super, super, tam pewnie nie będziesz miała nawet, tam pewnie będziesz może jedna z nielicznych, albo może jedyna, która to <clears throat> będzie robiła, prawda?
Możliwe, no ale wiesz, liczę na to, że jak ja zacznę, to że ktoś też, wiesz, że może ludzie też się obudzą. No na to trochę liczę, nie? Że jak ja wyjdę może pierwsza z tym rosyjskim, to może więcej ludzi pomyśli, a dobra, nie ma nas tam, to może trzeba nas więcej, wiesz?
Aha.
I, i ja też tak liczyłam też trochę na TikToku, że jak ja, wiesz, gdzieś tam się wybiłam, powiedzmy, ten film się wybił na TikToku, że teraz ludzie zrozumieją, że może właśnie warto jednak na TikToku tworzyć treści.
Aha, aha.
I zaczęli robić, z czego się bardzo cieszę. Naprawdę się bardzo cieszę, że jest coraz więcej na TikToku.
W Polsce, naprawdę się cieszę.
Aha, że w Polsce wegańskich treści na TikToku. Mhm.
Tak, tak, bo wiesz co, jak ja, ja tak, w sensie jak zaczynałam, to coś tam było, ale, ale nie, nie tak dużo jak teraz, a teraz też, wiesz, moi widzowie, te dzieciaki zaczynają robić treści i właśnie mają te takie konta aktywistyczne i to jest super, szczególnie, że no na przykład dla mnie, no ja YouTube ja, jakby ja rozumiem, natomiast dla mnie TikTok jest o tyle ważny, czy go lubię, czy nie lubię, ale jest dla dzieci i dla młodzieży.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest na przykład dla mnie to jest ta grupa docelowa, do której ja w ogóle chcę dotrzeć, tak?
Aha.
To jest grupa, którą ja najbardziej rozumiem, z którą umiem rozmawiać, w której się dobrze czuję i też grupa, która myślę, że, że, że no, tak, jest przyszłością po prostu.
Mhm. Aha. Jest przyszłością, tak?
No i, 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 i na przykład, wiesz, to, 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 to mówiłam też już kiedyś o tym, że to zabrzmi intersekcjonalnie, ale ja chcę dzieciakom w Polsce dać głos, bo wydaje mi się, że jednak cały czas te dzieciaki u nas są traktowane jak, nie wiem, gorsza kategoria i bo często z nimi rozmawiam, ej, no ale przecież ja się nie mogę odezwać, po co ja mogę? A ja mówię, ty tak dużo możesz, właśnie, że ty się dzisiaj odezwiesz, że powiesz o weganizmie, że zaczniesz o tym rozmawiać, to jest super ważne.
Mhm.
I dlatego ja też na tych live'ach z nimi o tym rozmawiam, że oni są ważni, że oni mają głos, że oni właśnie będą tworzyć później tę Polskę, tak?
Mhm. Aha. Przyszłość, tak, tak, tak. Mhm.
Przyszłość, cały świat i że to nie od rodziców zależy, tak? Że oni właśnie mają czasem większą wiedzę niż rodzice, nie? I, i, i to się czasem gdzieś tam z buntem spotyka w internecie, ale, ale ja jednak będę, będę prowadzić te rozmowy ciągle takie.
Mhm. Aha, tak, tak. Mhm.